Smacznego.
O
On mnie krytuje!
Domek się jara.
O Jezus. Bye bye.
Nie znałem się, weźmie marchewki.
Nie fair.
Ma marchewki, ma marchewki, ma marchewki.
To wiedziałem, no!
Jest stary, dwa kryty i leci do domu.
Skapił się na mnie, ma trzy czwarte żelaka.
A.
On, on, on ma full seta!
Perłę, perłę rzucił!
Perłę?
Więc jak mówię, głupi ma zawsze szczęście.
O kurde.
Tak, dwa kryty to musi mieć jakiegoś prota.
Nie!
Pa, nie wiem.
Nie, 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 dobrze nam.
Nie!
Mówiłem!
Nie!
Kurwa, pół serca.
O.
To.
Jest!
No i tak.
Co to rob...
I tak chujowa była.
Ale...
Pierdziele! Jezus Maria!
Wracam, miałem pół serca.
Polak!
Nie!
Yy, no. Dobra. No to, to, to walone w to.
O matko, Jezu.
Ja pierdolę. Nie trafi, nie, nie.
Nie robię watera.
To sam.
Dobra.
Coś ty zrobił?
Co?
Ja pierdzielę, dobra.
Pół serca.
Dobra, nie. Jak on teraz spieprzy movement, padł.
Tak, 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 koniec.
Tak, tak!
Padł.
Tylko nie zdechnij, bo seta dla mnie masz.
Oj, przepraszam, bo ja chciałem czytać kompas.
Ja pierdzielę!
Ale powiedział, że miał, bo przecież potem zbierał te liście.
Ta, ta.
On ma, on ma zero, no come on!
Come on!
To jest koniec!
Prawda.
Tylko przy tym były pikusiem.
Prosisz.
Na każdego Manhunta.
Okej, co ty mi powiesz?
Dobra. Gdzieś dalej w tą
Tak.